Hejka kochani, wi- witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiejszy odcineczek będzie specjalny, ponieważ dokładnie rok temu, trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, pierwszy raz uszyłam i wsiadłam na hobby horse'a. W sensie zaczęła się wtedy moja przygoda z hobby horsingiem, więc dzisiaj będzie taki odcineczek podsumowujący rok tej pracy w tym sporcie i wszystkie jakieś wydarzenia, osiągnięcia. Y, Odcinek jest podzielony na rozdziały, które macie wypisane w opisie. No, także zapraszam Was serdecznie do oglądania, a ja już przechodzę. Przez ten rok y, próbowałam wielu dyscyplin związanych z hobby horsingiem, na przykład y, skoków czy ujeżdżenia. Yy, właśnie to są dwie takie dyscypliny, który, które uprawiałam najczęściej. Yy, skakałam dużo, mój rekord to dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Yy, w tym roku dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, a bez hobby horse'a sto pięć centymetrów, więc myślę, że no tak nie jest źle jak na rok. Yy, zamierzam to jeszcze kiedyś pobijać, ale bardzo lubię też ujeżdżenie, co zresztą można, mogą zauważyć starsi widzowie kanału. Oczywiście próbowałam też westernu, jeździłam dużo w tereny, jeździłam po mieście, jeździłam do szkoły, robiłam takie eksperymenty, jak ludzie właśnie będą reagować na hobby horsing i zmierzyłam się z ogromnym hejtem zarówno w-, na YouTubie, na innych social me-, mediach, jak i w realnym życiu, co ja się hejtem nie przejmuję, bo uważam, że no po co, jak ludzie zawsze będą mieli coś do, do, do powiedzenia, a po prostu szkoda mi czasu na takie osoby. I przez to, że jeździłam bardzo dużo na hobby horsach w szkole, to też jakby wzbudziłam taką nową modę, że zauważyłam, że y, młodsze klasy, młodsze roczniki też czasem już przynosiły hobby horsy, na przykład klasa mojej siostry, albo w mojej klasie też robiłam takie małe spotkania i, i żeby właśnie rozprzestrzeniać to i naprawdę bardzo dobrze mi się to udało. Później jeszcze jeździłam na zawody. Pierwsze moje zawody odbyły się dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego na koniu Siwa. Macie przejazdy właśnie na kanale. Były to przejazdy trzydzieści pięćdziesiąt, jechałam dwa razy.
Jechałam na te zawody razem z moją siostrą, ona na takim y, siwym koniku, y, takim siwo-jabłkowitym. I no, to były moje pierwsze zawody, a drugie były w Jaworznie, w stajni y, w Ciężkowice. I tam y, miałam dwa przejazdy pięćdziesiąt centymetrów i osiemdziesiąt. Y, pięćdziesiąt było na Waćpanku, który teraz jest punchem, a osiemdziesiąt na y, Icon of Equestrian, na Iconie. Teraz Wam opowiem trochę o moich hobby horsach, y, które uszyłam. Y, w całej swojej karierze uszyłam pięćdziesiąt jeden, dokładnie pięćdziesiąt jeden hobby horse'ów i niektóre były takie ważniejsze, na niektórych właśnie mm, są bliższe mojemu sercu. Lecąc od początku, Siwa. Siwa to był pierwszy, w zasadzie to drugi hobby horse, ale mm, bo jakoś na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego uszyłam hobby horse'a, ale po prostu wtedy nic we mnie nie zaiskrzyło. Uszyłam go i nawet na niego nigdy nie wsiadłam, więc jakby tego momentu nie liczę. Od trzeciego maja, trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego uszyłam właśnie Siwą i jeździłam sobie na Siwę i Siwa to był mój, no, to jest przebojowy koń. Na nim właśnie stawiałam swoje pierwsze kroczki. Później uszyłam Lileczkę, czyli kucynkę na wzór kucyka, na którym wtedy jeździłam. I na niej też właśnie sobie dreptałam. Później był Big Champion i później miałam taki okres właśnie, w którym się rozwijałam, gdzie był Brownie, był Whitey, Big Champion. Właśnie te konie ze starszych filmów, jeżeli ktoś jest stary, no to na moim kanale, no to na pewno kojarzy. Później właśnie tak się rozwijałam, rozwijałam i zaczęłam... Był taki moment, w którym y, dowiedziałam się, co to jest flizelina i zaczęłam używać flizeliny i wtedy właśnie uszyłam Shirley, y, Libre, Waćpana, y, Sunrise. I to były właśnie takie konie, na których już później się tak rozwijałam, rozwijałam, rozwijałam. Później y, jednym z najbardziej kluczowych koni, o ile nie najbardziej kluczowym, była Azura, na której pobiłam swój rekord osiemdziesiąt dwa centymetry. Na niej mega dużo jeździłam, po prostu ona była jednym z moich ulubionych koni. Teraz jest na takiej emeryturce albo po prostu pojechała do mojej koleżanki Marty, która ma swój kanał na YouTubie, to serdecznie Was zapraszam na niego.
Yy, no właśnie. I teraz y, był jeszcze jeden przebojowy koń, czyli Waćpan, który teraz jest panczem. Y, on jest y, prywatny i na nim też właśnie pobijam swoje rekordy. Skoczyłam ostatnio dziewięćdziesiąt pięć centymetrów w nowym roku, więc yy, no, to jest mój rekord, jeżeli chodzi o nowy rok. Razem z tymi hobbyhorsami bardzo zmieniała się moja technika szycia i miałam kilka takich momentów, w których myślałam o tym, żeby porzucić hobby horsing, bo już po prostu tego nie czułam i wtedy zmieniały się moje nazwy na kanale. Pierwsza moja nazwa to była Wiki Wiśnia zero zero siedem zero. I to było takie na samym początku, gdzie nawet nie wiedziałam, że chcę, my-, chcę myśleć o koniach na tym kanale. Później y, była nazwa Stajnia Catcht, Stajnia C A H H T, czyli Cherry Atlantica Hobby Horse Team, ale y, tą nazwę też miałam bardzo długo i właśnie wtedy już się skupiałam nad tym, że no jednak chcę robić te hobby horse'y. Później właśnie to był moment mojego wypalenia, gdy myślałam, że no już hobby horse'y, no to tak średnio i bardziej przechodziłam na kanał jeździecki, jakieś rysowanie i tak dalej, rysowanie, malowanie, szycie i właśnie hobby horse'y. I wtedy były kreatywne koniki. No a na koniec zorientowałam się, że no jednak hobby horsing to jest coś, o czym chcę mieć ten kanał, bo ten kanał jest po to, żeby po prostu rozszerzać treści hobbyhorsowe dla osób w Polsce, ponieważ wiem, jak to było szukać treści hobbyhorsowych z Polski na polskim YouTubie i po prostu daję ludziom to, czego mi samej brakowało. Więc teraz jest K H T Shelvy i to zostanie, bo nawet jeżeli będą jakieś treści jeździeckie, to jakby nie chcę, żeby to było zapo- zapomniane. K H T Shelvy i właśnie tak też się nazywam na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam. K H T Shelvy podłoga it. No. I miałam takie właśnie momenty, w których już myślałam, żeby to porzucić, ale nie, dalej się trzymam. Dobrze się trzymam. Rozwijam się i miałam jechać jeszcze na zawody hobbyhorsowe właśnie teraz w sobotę dwudziestego ósmego, ale no jednak nie pojechałam. Co może tłumaczyć film, który wrzuciłam i miał on mieć premierę, który nazywał się Specjał na tysiąc trzysta subskrypcji, jedziemy na zawody. I właśnie tak on się nazywał, więc to tak w ramach sprostowania dla osób, które myślały, o co w tym chodzi. No, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę.
Zostawcie subskrypcję, bo już niewiele nam brakuje do tysiąca czterystu. I to był specjał z okazji rocznicy właśnie hobby horsingu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam samych wspaniałości, pobijania swoich rekordów. A tu jeszcze taki mały yy, smaczek, że pewnie zauważyliście, że na każdym filmie witam się tak samo, czyli hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I nie, to nie było ustawione, po prostu odkąd, nie wiem kiedy to się zaczęło, musiałabym zobaczyć filmy. Odkąd y, od jakiegoś czasu właśnie tak y, mówię tą formułkę na początku i to jest już moje takie, myślę, że symboliczne, nie wiem. Dobrze, no to ja się już z Wami żegnam, a tutaj macie wycięte fragmenty właśnie z tego początku tej formułki. Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.